Odkręć, jak, jak ten ładnie kule, jak może?
Ale armata.
Te białe.
Moja?
Widziałem.
No ale armata.
Kurwa, nie kule.
Wolę tą słabciową.
Pocisk, kurwa. Aha, pocisk to będzie bez pończucha.
Jak?
Którą?
Przecież ja mam drewniane oczy, nie?
Którą?
Jacek, masz jakiś smar?
Nie no, nie trafiłem w
Mi się marzę bardzo, to mi się
Jacek?
tarczę.
marzę, nie?
Ale moc ma, Boże, kochany,
Okay.
Muszkę kupiłem od strzelby.
ale urwał. Ale ma moc.
Co?
Załaduj jeszcze raz.
Ale ma moc. Co? Strasznie. Aż łeb urywa z płucami.
Ale to ci tak kręcę.
No. Walło, ja tak pierwszy raz, nie wiedziałem, czy to jak skapiszona, czy...
Weź no nakręć ten, ten. Ten pocisk.
Fajne zabawki chłopaki, no.
<laughs> Kurde go odrzuciło ładnie. Kurwa, trzeba go będzie młotem wbić.
Człowieku to lepsze.
Tak, no? Próbowałem, dobre było.
Masz tu młotek gdzieś? Jakiś? Ten, ten gumowy?
Wiesz, ale gumowy mam schowany już.
A schowany. Zobaczymy, co dostanie.
Powinien iść. Chodzi jak w masło.
Nie wchodzi, ale kurde. Jak się zaklinuje, to...
I co ty na to?
No ci powiem, że...
Straszna rzecz. Ale to jak tak po osiemdziesięciu strzałach już mam jesteś?
No.
Kurwa, ale ciśnienia dostał, aż, aż wypychało pobojczyk tu do góry.
Ale też nie docisnął, kurwa, nie docisnął też do ramienia.
Jacek! Próbujemy tego. Dwa gramy ma.
Siadaj, siadaj i strzelaj, kurwa, ty, ty.
Ja z boku popatrzę sobie z przyjemnością.
Ile wbiłeś gram?
Dwa. Więcej nie.
No to jest miniacz, to on ma większe ciśnienie, nie?
No.
No siadaj, kurwa, i strzelaj. W co strzelasz?
Wiesz co, no obojętnie, no spróbuję tam tą tarczę swoją.
Tarczę w tą strzel, tą, tą, wiesz.
Tam jeszcze żadnej tej nie było.
Tej, tą, tą, co żeś tam ustawił, tak?
No.
No dobra, no strzelaj.
Więc to nie stój tu, bo tu jest problem z brandkami ponoć. Jakby ją wypierdzieli.
Tam też nie stoi, nie stój tam za tym samochodem.
No.
Nie stój, tu chodź do tyłu.
Zobaczymy, czy to strzela, czy nie.
Bo jak on już zacznie strzelać, to on będzie strzelał, a to mają te karabiny mają wadę, wiesz? Wybuchają. Ładnie, kurwa.
No i wytrzymał.